W takim razie nagrywanko odpalone. I cóż, w takim razie robimy.
Okej.
Mamy dwóch takich samych gości, tak? W przeciwnej drużynie.
No.
Więc no cóż, ten pierwszy odcinek też trzeba będzie wrzucić.
No.
No.
Będzie trzeba kiedyś.
No tak. Mam nadzieję, że się włączyło nagrywanie. Nie sprawdzę teraz to. Trudno, najwyżej ty będziesz musiał wrzucić to. Wyciąć to jakoś ze swojego live'a.
Nie wiem, czy tak się da.
-1. Teraz mnie w chuje wkurzyli. Teraz idę na... No zgiń! Wszedł do środka, nie, nie wszedł.
Widzisz? Na easy teraz.
Czyli jestem pewien, że to się nie nagrywa.
Na 100%.
Ja na bank. Dobra. Teraz bardzo ważna runda. Jeszcze jakąś podzielimy się rundkę.
Którą przegramy.
Nieważne. Dobra. Tak miało być.
Jak ostatnio. Jaki shotgun wygrywa?
Mój.
No to cudnie. Lepiej nie ruszę się.
Da się jakoś wejść na dach, że tak powiem, nie tędy?
Tak.
Fuck.
Tylko nie wiadomo, czy on to zna. Bo to stary trik, ale chyba zna. Mi się wydaje, że jest na dachu.
Chyba był, nie?
No tak mi się też wydawało.
Chyba był na górze już, tak. Kurwa mać! Kurwa mać! Aaaa! Nie, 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 nie. Nie poddajemy się. Są nasi.
Przegrywamy.
To co? To przypadek.
Nie.
To taką miałem dobrą pozycję, taką dobrą pozycję.
Będzie kill, zobaczysz. O, walnąłeś mu. Znajda. A za ile to nie wiem.
Jeszcze jeden tam był. Gdzieś. Nie wiem gdzie. Naprawdę nie widziałem gdzie. Hintek kombinuje. Hintek kombinuje oczywiście. Oczywiście link do jego kanału YouTube.
A, widzę go, dobra. Taki bajer.
A, on mnie kurwa stamtąd zabił. Co za... Ej, oni grają tak niekonwencjonalnie, że trzeba jakoś sobie z tym poradzić. No nic, tak jesteście kurwa dobrzy.
Postoję sobie na spawnie po prostu.
Dobrze. Patera. Pato, pato, pato.
Zobaczymy, czy powtarza swój błąd.
Nie, nie powtarzaj.
Naprzeciwko mnie był. <laughs> Co tu dużo gadać? No trzeba... Pięknie. Biegnij.
Easy.
Tu po schodkach będziesz miał shotguna. A na górze będziesz miał przeciwnika. Muszę iść po tego, co biegnie tam ze mną. Muszę go wyciągnąć i będzie dobrze. Patera.
Zamiana ról.
Dlaczego? Ja też biegnę tam.
Teraz ja mam shotguna.
Dobrze, to dobrze. Chyba dwóch. Nie, jeden jest na zewnątrz, a drugi w środku na górze. Ten na górze ma 20 HP. Zła pozycja, zła pozycja.
Widziałem jego łepek. No skocz na drewno. No to nie miał być ten.
No tak.
Trochę oszukał mnie.
Kurde, no. Pech. Po prostu pech.
Idę. Stąd. Na kraniec mapy. I jeszcze dalej. O, widzę jednego. Nie pikuj. Nigdzie. No i easy.
Nice, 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 nice. Dobra, jedziemy z nimi. Jebać ich i tak dalej. No przepraszam. Family friendly content, ja wiem.
Dokładnie, mam te same bronie.
No. Nie wiem, czy na daleko ich nie zrobimy. Albo nie. Albo tak.
Ała. Nie wiem gdzie.
Dobra.
To chyba był ten.
Dobra, pytanie, gdzie jest tamten?
Coś czuję, że zaraz ci plecy gdzieś zrobi.
Też tak czuję. Nie mamy takiego fuksa.
O, otwierał drzwi tutaj. Właśnie te, na które patrzyłeś.
To gdzieś na górze jest, nie?
Nie jestem pewien. Możliwe.
Tej, no i zaraz... Kto będzie miał większego fuksa po prostu.
O, za tobą. No i masz.
Szczęście sprzyja lepszy, wiesz, o co chodzi.
Skilla. No.
Dam ci tą broń, jak chcesz. Ja sobie kupię, ja sobie kupię, ja sobie kupię.
Okej.
Dobry, dobry, dobry.
Nie do końca. Paliliśmy to samo miejsce.
W domku jeden. Pod nami gdzieś.
To ty skoczyłeś?
Tak.
Nad nami.
Ale był. Gdzie on jest?
Tam, no właśnie na mnie się patrzysz. Chyba że zaraz zeskoczy.
Kurwa, nie słyszę go.
What?
Którędy on zszedł? Nie wiem, nie mam pojęcia. Dobra, nie jest źle. Nie jest źle.
No. Powiedzmy.
Nie jest źle, nie jest źle, nie jest źle, nie jest źle.
Tragicznie tylko.
Nie jest źle, nie jest źle, nie jest źle. Tak sobie tłumaczmy. Wbijamy się prosto do domku, na pełnej. Mamy gloki, bierz tylko kamizelkę i wbijamy.
Dobra.
Na pełnej, wiesz, nie będę przeklinał, bo tam masz 1000 osób z tego, co widziałem na live'ie, to
Dokładnie.
wiesz, o co chodzi. Na pełnej, na pełnej. Są dwóch. Jeszcze jeden za tobą. Pięknie, pięknie, kurwa, dobre!
Easy.
Plantuj pakę zawsze. Będzie kasa. What the fuck? Je, Kuba, pozdrawiamy cię. No. Wiesz, o co chodzi. Także, o. Uważaj, bo może mieć skauta gdzieś na daleko teraz ten chujek mały.
No dobra chyba. Boże, nawet nie wiem, gdzie on jest. Na dół bomba spadła, po schodach. Możliwe, że na dole. No. Easy.
Easy, kurde, i co, cwaniaczki?
A bomba spadła po schodach.
Ja, coś tu miałeś lepszego, nie? Broń.
Znowu kałaszka.
Trzymaj. Prawilne P90, jak na Silvera przystało.
No. Nie, nie stać na Silvera.
Jest problem, jest na zewnątrz. To po mnie jest, kurwa, mamy to, mamy to!
Jaki problem?
Są nasi. Easy. <laughs> Są nasi, są nasi, czuję to. Daj no mnie to, Morris. Dziękuję. Na bank się to nie nagrywa, bo dobry mecz jest. Ale zapalmy.
Chyba u góry.
Chyba nie. Czy tak?
Nie wiem, zaraz zobaczę. Nie.
Dawaj, pakę i plantujemy. Cover.
Easy.
Nice! I co, synek? Taki byłeś kozak? No, także o. Rozumiesz? Trzymaj pakę, bo to nam szczęście przynosi. Jeden. Co on tam napisał? O co mu chodzi?
A bo ja wiem.
Wow! Ty! Teraz to mnie zaskoczył. Jest na daleko.
A ja go zaskoczyłem. Jest tutaj.
Pięknie!
Easy.
Pięknie!
Czy ktoś mi zamyka drzwi?
Czyli co, będzie remis teoretycznie, tak? Jakbyśmy je puścili jeszcze jedna raz skrzydłowy, to pewnie też na nich trafimy, bo kto inny jak nie porzeka.
Do trzech razy szuka.
Ale na daleko. Synek, co ty chciałeś zrobić? Gdzie on jest?
Outside gdzieś. Na garażu. Nie wiem. Już. Gdzieś koło garażu chyba.
Proszę cię, synek.
Easy.
Z kim do ludzi? Dobra. Czyli 1-1 w meczach mamy. Easy, o to chodzi. Chłopaki się poddali. Spróbujemy trzeci raz. Trzeci raz.
No, trzeba.
Już pewnie mają dosyć, no. No nic, okej. Także siemanko, cześć.